Cześć, z tej strony Maciej Mazur, miasto szkoleń kropka p l. Jest to krótkie wideo motywacyjno, tak naprawdę promocyjne. Z jednej strony opowiem Ci o tym, co będzie w najbliższych szkoleniach dla Ciebie jako potencjalnej osoby, która może w nich wziąć udział, a po drugie powiem Ci, w jaki sposób możesz zacząć zarabiać. Po pierwsze, dlaczego warto? piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt siedem złotych przecinek dwadzieścia pięć groszy. Tyle na-, zarobili już nasi partnerzy. Zarobili od czasu pierwszego szkolenia Pawła Krzyworączki, które miało miejsce niecały miesiąc temu. Tak więc zauważ, kwota szesnastu tysięcy złotych niemalże, która została zarobiona tylko przez naszych partnerów. A więc jest to kwota, którą wypłacimy bądź wypłaciliśmy już części naszych partnerów. A więc sami partnerzy zarobili taką kwotę. Najbliższe szkolenie, tak jak widzisz, za sześć dni i dwie godziny niecałe. Tak więc ten czas upływa, ten czas ciągle maleje, który dzieli nas od szkolenia. Chciałbym powiedzieć Ci, że naprawdę warto. Dlaczego? Przede wszystkim możesz zobaczyć opinię na temat szkoleń i tego, jak to wygląda, przedstawioną zarówno przez naszych uczestników, a więc osoby, które brały w nich udział. Po kliknięciu od-, pokażę Ci się w powiększeniu print screen, na którym poprosiliśmy o wypowiedzenie się tuż, tuż po szkoleniu. Nie moderowaliśmy na temat tych szkoleń opinie, natomiast nie, natomiast nie moderowaliśmy ich w żaden sposób. Tak więc są one całkowicie autentyczne, a powyżej na, w naszym blogu blog kropka miasto szkoleń łamane przez opinię możesz znaleźć opinię na temat miasta szkoleń, mm, przedstawione przez ekspertów. To jest jedna rzecz. Tak więc mm, w momencie, my, kiedy my tworzyliśmy miasto szkoleń, potrzebowaliśmy w pierwszej kolejności stworzyć silny wizerunek, w tym przypadku projektu firmy, nie była to marka osobista, ani produkt, firmy, platformy learningowej, profesjonalnej, która potrafi dostarczyć, ym, dobrej wiedzy, bardzo dobrej wiedzy, prowadzona przez osoby, które faktycznie mają wiedzę w temacie. Jest to wiedza praktyków, nie teoretyków. A więc musieliśmy zbudować tak zwaną markę pod miasto szkoleń, dla miasta szkoleń, a następnie dzięki partnerom, a także własnym wysiłkom zbudować listę adresową. A więc można powiedzieć, że mówi się o tym, że to jest złoto internetu i faktycznie tak jest, ponieważ ta lista adresowa, która została zbudowana, pozwoliła samym partnerom zarobić niemalże szesnaście tysięcy złotych, co przed chwilą widziałeś. Tak więc dlatego mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że te dwa najbliższe szkolenia, a więc budowanie listy adresowej, kreowanie marki są fundamentalne. Po tym jak Paweł Krzyworączka i Paweł Danielewski zrobili świetne dwa szkolenia, te następne są dosłownie powerem, który powinien pchnąć cię do przodu, ponieważ jeśli wykreujesz fajną markę, z-, y, pokażesz, y, że to, co robisz, jest profesjonalne, a powiem Ci, że spotkałem się z Michałem Toczyckim, rozmawialiśmy, opowiadał mi o tym, co będzie na szkoleniu, to będzie coś więcej, aniżeli to, co w tej chwili było mówione w internecie, ponieważ mówi się dużo o marce osobistej, ale to nie wszystko. Często trzeba zbudować markę projektu, markę firmy, markę pro-, produktu, tak to jak my to zrobiliśmy między innymi przy Social Funie czy Mieście Szkoleń, a więc jest to niezwykle istotne i o tym będzie mówił Michał. Da Ci konkretny przepis na to, jak to zrobić, a także Jacek Dudzic, skuteczne budowanie listy adresowej. O tym mówi się dużo i na pewno nie bez kozery, ponieważ jest to niesamowicie ważna rzecz. Tak więc polecam Ci w pierwszej kolejności samemu zająć już sobie miejsce na szkoleniu, które będzie w najbliższy wtorek Michała Toczyskiego. Możesz to zrobić poprzez właśnie oferta kropka miasto szkoleń kropka p l, wykupić miejscówkę, albo jeśli jesteś zarejestrowany, możesz zrobić to w panelu, przedłużając swój abonament. Naprawdę warto, dwa szkolenia warte uwagi, natomiast jako partner możesz dodatkowo zacząć na tym zarabiać, a więc w momencie, kiedy polecasz świetne szkolenia, wystarczy, że do linku oferta kropka miasto szkoleń kropka p l dodasz swoją końcówkę partnerską i zaczniesz promować poprzez swoje listy mailingowe, poprzez blog, poprzez inne formy komunikacji, formy promocji, które prowadzisz, które posiadasz. Na pewno warto, tak jak mówię, my sami te techniki stosowaliśmy i na naszym przy-, przykładzie można powiedzieć, że są one naprawdę skuteczne, a więc musisz koniecznie być, wiesz, w jaki sposób promować, jeśli masz jakieś pytania, pytaj, ja jestem całkowicie do dyspozycji, pozdrawiam, udanego promowania, wysokich prowizji. Maciej Mazur.